Siema, jestem ja, trzy dwa sześć jeden, a to jest drugi odcinek Kanciastego Życia. Okej, więc y, nazwałem to Kanciaste Życie, ponieważ kanciasta wyżyna, kanciaste, kanciasta wyżyna ma, zajął sobie ja, Jacek zero trzy dwa jeden, więc nie będę ściągał od niego nazwy. Wiem, że Kanciaste Życie też ma kilka osób, no ale nie takich znanych, więc dobra. Yy, wtedy było trzeba jakoś zacząć, a teraz będę troszkę będę przynudzał, ale pozbierałem materiały, czyli czas na kopanie. Mm, jak widzieliście, troszkę się zmieniło w mojej chacie, ale to ociupinkę. No ponieważ y, brak, brakowało mi, no, nie wiem, pas, paska głodu, znaczy już miałem mało, nie mało życia tego, tylko tego, tego dodanego w jeden osiem. Tego paska głodu miałem mało, więc musiałem zrobić, yy, yy, no, nie kominek, tylko piecyk. No i usmażyć tam różne rzeczy, no i takie tam. Więc dobra. Czas zrobić kopalnię. Najszybszym sposobem będzie. Yy, tutaj chyba zrobię właśnie yy, magazyn, a tutaj w tą stronę będzie się yy, będzie właśnie nasza kopalnia. Czyli tak, tak zrobię, tak, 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 tak i tak, okej. Tu mam, można powiedzieć, że tu mam gotową taką kopalnię taka i z niej skorzystam. A, sorry za jakość w tamtym odcinku. Wiem, że nie była taka powalająca, ponieważ to było tylko dwieście czterdzieści p. P? Chyba P, dobrze mówię P. Mm. No, no, no i niestety, tak długo to trwało. Bo na chyba godzinę mi się brało. Yy, no, filmik mi się... Mm, mm, Filmik mnie się brał, no na YouTube wrzucał godzinkę, więc, a pisało mi, że pozostały czas trzydzieści minut, więc troszeczkę mi się ścinało, no ale ja bym chciał wziąć na ten, na na przykład H D albo nie wiem, czterysta osiemdziesiąt, czy ile to tam, to tam się, no siedemset dwadzieścia to już jest H D. No, około jednego dnia musiał, wszystko musiał, razem by to zajęło około jeden dzień, więc to troszeczkę za dużo. No dobra. Okej. Już się robi tak trochę ciemno tutaj. Chyba nie będziecie nic widzieć. O, chwilę. Tak, right, ale nic nie będziecie widzieć. Ym, zrobię pochodnie. Okej. I zobaczymy, czy wygląda mi się ten... Mm, kurczak, kogut. Nie wiem, co to jest. Chyba kurczak. Jak mi się wygląda, to jest super. No i dawaj, kurczak, kurczak. Eee, bez sensu. Nic się nie stało, więc... Mm. Idziemy na polowanie zwierzątek. Czyli innymi słowy idziemy pozabijać sobie świnki, żeby mieć jedzonko, żeby było fajnie. Dobra, chodź. Świnia. Pierwsza. Oj, lagi. No, dawaj, dawaj. A masz, a masz. No i będziemy musieli się... No dobra, to teraz się wybiorę na owieczki. Są mi bardzo teraz... Ponieważ yy, nie chcę całego tego parunastu minut siedzieć w tym domku i czekać, aż w końcu będzie dzień i żeby w końcu nagrać coś. Wolałbym tak troszeczkę szybciej. Czyli pójdę spać i od razu mogę nagrywać filmik. Bo to zajmuje parę sekund, więc o wiele lepsze. Ja tam mieszkam. Ojej, pan... No tam mieszkam, tak, tak, tam.
Więc dobra. Mm, no świnia, dawaj. No daj jedzonko, no. Jestem taki mały. <laughs> Nie, dobra. Mm. Oj, oj, oj. Ósma trzydzieści trzy jest teraz. No fajnie. Zacząłem nagrywać nie wiem kiedy. Skończyć nagrywać też nie wiem kiedy. Ja nie mogę. Wszystko jest na nie wiem kiedy. Jest mięso, jest mięso, dawaj, dawaj. Masz mi dać mięso. Jest. Dziękuję. No widzicie, nawet podziękowałem. Nieżyjącemu. No, ale dobra. Może, że podziękowałem. <clears throat> O, to jest nasza chata. Chata, chata, chata. No, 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 no. Skrzyneczka. Nawet fajna animacja jest. Mhm. Otwierania i zamykania. Nie no dobra. Mm. Dwa wełny. Dwoje wełny mam. Nie no, ops. Jaki fart. <laughs> Nie dobra. E. Siniak. Jest. No, creeper! Dwa creepery! Nie, no, no chyba już coś, naprawdę. Dwa creepery. A nie, on się zbliża do mnie. A masz, frajerze. No nie, nie będę przestał creepera, one są słodkie. Ej, creep... Myślę, że creeper idzie w moją stronę. On się wkurzył. No, wejdź mi tam. O, raj, po prostu raj. Dawaj mi. Raz, dwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Oddaj, daj. Daj wełnę. Jest. No. I mam już dziesięć trzciny. Jest fajnie. No, trzymam tego, więc już teraz. O! Kurna, ząbek! Mm, ja się boję.
Nie lubię zombiaków, wolę... Wiem, że mam mm, nie, to niedobre mięsko, które może się zatruć. Którymi może się zatruć. Ojejciu. Coś tam słyszałem chyba. Słyszałem albo przeczytałem, nie pamiętam już. No dobra. Więc nie będę go jadł, tylko takie do ozdoby będę miał. No i znowu... Zapomniałem patrzeć czas i teraz nie wiem, ile już to nagrywam. Najwyżej będą dwa party. Hmm. Okej. Okay. Zrobiłem pauzę po to, żeby zobaczyć, ile czasu nagrywam. I się okazało, że nagrywam już, no niestety, około dziesięć minut. Więc to chyba będzie na tyle. Akurat się robi noc. Wiem, że ten odcinek nie był taki fajny bardzo. No i za to przepraszam. No ale to się na magazyn mam zrobiony. O, zrobię tak, jeszcze tak, oświetlę. Wszystko jest oświetlone ładnie. To nie jest oświetlone. Okej. Tak, tak, tak. I widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.